Get down, turn around, show me what you got. You a pow pow juggernaut, take it up a notch. Oh my God, wow, take 'em out. Let me take a shot. I'ma sit down, get a drink, let you
Illumination Entertainment przedstawia
Action Music!
film twórców hitu Minionki i sekretne życie zwierzaków domowych.
To jakiś potwór morski.
Nie, to coś znacznie gorszego. To facet w watowanej marynarce. Jest tylko jeden superprzestępca wyznający tak przestarzałą estetykę. Baltazar Brat. Wyślijcie tam wszystkich agentów, jakich mamy.
Agenci Grusi meldują gotowość.
Tak, zaraz, co? Jacy agenci?
Grusi, no wiesz, Gru i Lucy, czyli razem <laughs> Grusi.
O, podoba mi się, ale nie bardzo. Właściwie to wcale.
Już wkrótce.
Ucieknie nam!
Tak mu się zdaje. Gotowy?
Ale że na to?
Witaj, Gru.
A raczej... Co? Jakie dziewczynki? O. No to tańczmy!
Gru, Dru i Minionki.
To jeszcze nie koniec!
Wkrótce w kinach.